W roku 2087 Ziemia została zaatakowana przez obcych. Dowodzi nimi Darkon. Tylko kosmiczni rycerze mogą mu się przeciwstawić.
Teknoman!
Ziemia należy do mnie.
Ziemia nigdy nie będzie twoja, dopóki ja istnieję.
Ziemia to nasza planeta, należy do ludzi. Nie pozwolimy Venomoidom nad nią zapanować.
Zdobędziemy tę planetę. Wkrótce ogarną ją ciemności, tak jak każdą naszą zdobycz w kosmosie.
Teknoman. Flesz. Mieszkańcy wstrząsanej wojną Ziemi rozpaczliwie próbowali dojść do siebie po ostatnim ataku Venomoidów. Świadomi grożącego im niebezpieczeństwa, przygotowywali się do przyjęcia następnego ciosu.
Co mamy robić? Jesteśmy bezradni. To 10. atak w tym tygodniu. Mają niewyczerpane źródła energii. Wciąż się regenerują i uderzają znowu. Trzeba z tym skończyć.
Tak jest.
To, że jesteśmy bezpieczni w naszej podziemnej bazie, nie jest żadnym pocieszeniem dla ludności cywilnej. Jak to wygląda, kiedy nie możemy się obronić przed kolejnym atakiem?
Generale, na szczęście obcy ostatnio rzadziej lądują na Ziemi. Wygląda na to, że trzyma ich w szachu perspektywa spotkania z Teknomenem.
Teknomen. Z jego powodu obcy przerzucili się na atak laserowy. Przedtem mogliśmy coś zdziałać w bezpośrednim starciu, a teraz jesteśmy tylko tarczą.
Generale, poprośmy rycerzy kosmosu o zniszczenie laserów. Tak?
Gdybym poznał sekret mocy Teknomena, sytuacja by się zmieniła.
Oczywiście.
Chyba jest na to sposób. Balzak znajdzie to, czego szukamy.
Jak się masz? Powiedz, przyjacielu, czy to jest kwatera rycerzy kosmosu? Mam tu spotkanie.
To teren zamknięty, nieupoważnieni nie mają tu wstępu. Proszę okazać stosowne dokumenty.
Ma je ten facet za tobą.
Jaki facet?
Gamoń.
A? Wracaj! Wstęp ma tylko personel!
Uśmiech!
A!
Tak trzymajcie, zaraz się tam dostanę. Jak u ciebie, Blade? Czy przygotowałeś już swoje pole kontroli systemu?
Tak, wolałbym, żeby nikt przy nim nie majstrował.
Coś ty powiedział, to ja zbudowałem ten statek. Jesteśmy zespołem, Blade. Mógłbyś czasami mieć do nas trochę więcej zaufania.
Powiedz, Maggie, nad czym teraz pracujesz?
W trakcie ostatniej walki reakcje Teknobota były zbyt wolne. Spróbowałam przeprogramować przekaźniki i myślę, że mi się udało. Pozostały jeszcze poprawki w układach receptorów słuchu i wzroku. Jest jeszcze przy tym sporo pracy.
Aha.
Witam, piękne panie.
Można wiedzieć, co pan tu robi?
Jestem korespondentem, robię reportaż. Przepraszam, zdaje się, że panie wystraszyłem.
O, nic takiego się nie stało.
<laughs> Nikogo się nie spodziewałyśmy.
Hej, blondasie, skąd się tu wziąłeś?
Spokojnie, Mac, on jest dziennikarzem.
Nikt mnie o tym nie uprzedził. Tu mają wstęp rycerze kosmosu. Chcę, żebyś odpowiedział na parę pytań. Zaczynamy!
Mac, bądź miły.
Wszystko wyjaśnię, tylko może mnie postaw, dobrze?
Radzę ci, żebyś mówił prawdę.
Uwaga, rycerze kosmosu. Uwaga, rycerze kosmosu. Proszę natychmiast zgłosić się do centrum dowodzenia.
Jeszcze z tobą nie skończyłem.
Poczekajcie na mnie!
A teraz powiedz, co tu robisz i jak się tu dostałeś?
W swoim czasie.
Ponieważ największe zagrożenie dla naszej planety i ludzi stanowią lasery obcych, wojsko zwróciło się z prośbą, żebyśmy pomogli im zniszczyć satelity z bronią laserową. Polecenie pochodzi wprost od generała Galta.
No jasne, kiedy nie mogą sobie poradzić, wzywają nas na pomoc.
Pamiętajcie, że mamy tego samego wroga.
Wiem, tyle że to my jesteśmy od czarnej roboty.
Trudno.
Poza tym, jak my ich o coś prosimy, to oni pozostają głusi.
Przestań. Zamiast narzekać na wojsko, lepiej pomyśl o tych wszystkich cywilach, którzy ucierpieli od laserów obcych. Musimy unieszkodliwić te satelity. Ale jaką taktykę powinniśmy przyjąć? W jaki sposób mamy je wszystkie zniszczyć?
Ta komputerowa symulacja pokazuje 35 satelitów z bronią laserową rozmieszczonych na stacjonarnych orbitach wokół Ziemi. Gdybyśmy próbowali eliminować je pojedynczo, trwałoby to miesiącami. Nie możemy sobie na to pozwolić. Żeby uniknąć dalszych strat, musimy dostać się do komputera zawiadującego nimi i przeprogramować go.
A dlaczego po prostu nie zniszczymy komputera?
Nie możemy tego zrobić.
Dlaczego?
Komputer jest zabezpieczony systemem przeciwsabotażowym. Zniszczenie go spowoduje jednoczesne włączenie laserów na wszystkich satelitach. Nie muszę wam tłumaczyć, jakie byłyby tego następstwa.
A więc musimy się do niego dobrać.
Star i Maggie muszą stworzyć alternatywny program.
Tak jest.
I jeszcze jedno, przysłali nam reportera.
Jakiego reportera?
To ja.
To znaczy kto?
Mam na imię Balzak. Jestem korespondentem i przyjechałem napisać o was relacje. Ludzie chcą jak najwięcej wiedzieć o waszych akcjach.
Czyżby?
Korespondent, myślę, że wiem, o co chodzi. Ciekawe, kto wpadł na ten uroczy pomysł.
Bardzo mi przykro, ale muszę tu zostać. Mam napisać artykuł, więc będę się snuł za wami 24 godziny na dobę.
Nie zgadzam się na to.
Komandorze, nie możemy zabierać reportera na teren działań wojennych.
To pomysł wojskowych. Ich zdaniem pokazanie potęgi Blade'a i jego sukcesów w walce z Venomoidami ma przywrócić ludziom nadzieję. Ta idea wyszła ze sztabu generała Galta.
Wiedziałem.
Tak, i byłoby dobrze, gdybyś o tym pamiętał. Jeśli się nie mylę, to ciebie nazywają Teknomenem, prawda?
Tak, i co z tego?
Plotka głosi, że nie pamiętasz niczego z przeszłości. Może mnie opowiesz swoją historię?
Powiem ci coś. Pytasz jak pismak z jakiegoś brukowca, a nie prawdziwy korespondent wojenny.
Aj, będę musiał chyba bardziej uważać.
Rzeczywiście. Został pan przydzielony w charakterze obserwatora i rozumiem to. Pozwolę tu panu zostać pod jednym warunkiem. Nie wolno przeszkadzać rycerzom kosmosu, zwłaszcza podczas akcji. Czy pan mnie zrozumiał?
Oczywiście, komandorze. Wykonuję swoje zadanie. Tak jak my wszyscy.
Doskonale. Operację zaczynamy o 11:00. Ruszajcie!
Tak jest!
Procedura startowa. Wszystkie systemy w sieci.
Potwierdzam. Ruszaj, maleństwo. Cała naprzód!
Hej, Balzak, co ty tutaj robisz?
Nic się nie dzieje. Robię zdjęcia twojego teknobota.
Niczego nie ruszaj.
Blade, czy mogę cię o coś spytać? Czy każdy, kto wejdzie do Teknobota, może zmienić się w Teknomena? Chyba możesz mi to powiedzieć.
Tylko ja mogę używać Teknobota.
Powiedz, czy tylko ty posiadłeś zdolność transformacji? I jakie tajemnice kryje konstrukcja Teknobota? Venomoidzi też mają Teknomena. Nie sugeruję, że pracujesz dla nich, ale dziwi mnie, że jesteś jedynym człowiekiem obdarzonym tą zdolnością. Gdyby ktoś nie znał cię lepiej, mógłby sobie pomyśleć, że jesteś zdrajcą.
No dobra, jak ty śmiesz tak do mnie mówić? Posłuchaj, robię co mogę, żeby uratować Ziemię. To wszystko, co mam ci do powiedzenia.
Uspokój się, nie twierdzę, że jesteś zdrajcą, ale dziennikarz musi dochodzić prawdy. Taki mam zawód. Na przykład zasłaniasz się całkowitą utratą pamięci, co? Czy to nie jest przypadkiem wymówka? Skąd mogę mieć pewność, że nic nie ukrywasz?
Znowu zaczęli atak. Czy oni nigdy nie robią przerwy na kawę? Trzymajcie się! Mamy komitet powitalny.
Pośpieszmy się.
Blade, najwyższy czas na Teknomena.
Dobrze. Teknobot, wspomaganie!
Potwierdzam.
Zaczynamy!
No cóż, chyba nie otrzymam od ciebie odpowiedzi, Blade. Więc zamierzam sam odkryć twój sekret.
Przy użyciu Teknobota wzmacniającego siłę kryształu, Blade znów może poddać się swojej zadziwiającej metamorfozie. Jego ludzkie ciało, okryte niezniszczalną zbroją, przepełnia nadludzka siła. Znowu będzie mógł razić wroga całym arsenałem swej broni. Do walki staje Teknoman.
Tekno moc!
Świetnie. Blade odwrócił ich uwagę. Zajmijmy się teraz komputerem.
Do roboty.
Zaraz z was zrobię krabosałatkę! Heja! Przykro mi, ale was ostrzegałem. Teknobot! Tryb walki!
Potwierdzam.
Tekno! Moc! Do walki!
Ten gość jest niesamowity. To człowiek armia.
Podchodzimy do celu. Balzak, jeżeli idziesz z nami, włóż kombinezon. Za 3 minuty przy śluzie.
Na pewno chcesz iść, Balzak? To nie będzie piknik.
Nie mogę tego przegapić.
To powinno być gdzieś tutaj. O, jest!
Star, podłącz się do obwodów kapsuły ratunkowej.
Robi się. Gotowe?
O!
Nieźle.
Spróbujmy tym głównym włazem. A, to nie był najlepszy pomysł.
O nie! Co teraz robić?
Dobre pytanie. Ile mam czasu na odpowiedź?
Trzeba mu przyznać, że ma wyczucie sytuacji.
Blade, co za miłe spotkanie.
Nic wam nie jest?
Teraz już nic.
Chodźmy tam!
Osłaniaj nas, Blade!
Jesteśmy za wami.
Według moich danych komputer sterujący satelitami znajduje się w dole tego korytarza. Jesteśmy na miejscu. Teraz śluza.
Potrafisz to otworzyć?
Poczekaj. Już!
Czyżby to draństwo pilnowało komputera?
Padnij! Zostańcie tutaj!
Nie niszcz tego! Pamiętaj, o czym mówił komandor!
Komputer jest zabezpieczony systemem przeciwsabotażowym. Zniszczenie go spowoduje jednoczesne włączenie laserów na wszystkich satelitach.
Teknobot, stanowisz osłonę. Ubezpieczaj i powstrzymuj!
Potwierdzam.
Dobrze, pilnuj go!
Będziemy mieć trochę roboty i my też, chodźmy!
Chodźmy.
Jak ci idzie, Star?
Prawie gotowe. O nie! Uruchomił się system laserowy!
Star, możesz rozbroić lasery?
Próbuję! Nie reaguje!
Star! Pośpiesz się!
Nie ma dostępu do programu! Komputer się zawiesił, nie mogę go uruchomić!
Próbuj!
Hej!
Udało się. Teknobot, sprzątnij to! Teknobot, starcza!
Nie wiem, jak to zrobiłeś, ale jestem szczęśliwa, że ci się udało.
Ja też.
Całkiem nieźle jak na dziennikarza. Wydaje się, że sporo wiesz o komputerach. Kim ty naprawdę jesteś, Balzak?
Mówiłem już, jestem korespondentem, a przypadkiem znam się trochę na komputerach. Tu Balzak. Szczęśliwym trafem uczestniczyłem w dzisiejszej akcji Rycerzy Kosmosu. Dzięki mojej wiedzy komputerowej Ziemi został oszczędzony kolejny laserowy prysznic. Niestety nie odkryłem jeszcze sekretu mocy Teknomena, ale to kwestia czasu.
Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Waldemar Modestowicz. Dialogi Wojciech Szymański. Dźwięk Katarzyna Michalak. Montaż Renata Gontarz. Kierownictwo produkcji Beata Jankowska. Wystąpili Blade Jacek Rozenek, Ringo Piotr Adamczyk, Star Małgorzata Foremniak, Jemison Marcin Troński, Maggie Izabela Bukowska, Mac Adam Bauman, Tina Katarzyna Tatarak, Galt Włodzimierz Bednarski, Balzak Robert Czebotar, Teknobot Jan Kulczycki, narrator Stefan Knothe i inni.